Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 3. Kontynuujemy i słuchajcie, w tym odcinku udamy się do Gothy. Tylko zanim to zrobię... O ran, a wy co? <gasps> O ran, ale dostał jeszcze wpierdol na początku tego odcinka. Także tak, słuchajcie, udamy się do Gothy i tam tą Gotę oswobodzimy. Mam nadzieję, że uda się to zrobić w tym odcinku, w jednym odcinku. Bo generalnie droga przez tą Gotę będzie bardzo mocno oblężona przez nieumarłych, jak sami doskonale o tym wiecie, albo i nie.
Nie ma tu nic więcej.
Także mam nadzieję, że się tutaj ładnie zmieścimy w tym wszystkim. Dobra, w tych terenach nas nie było, także możemy tutaj wszystko ładnie, pięknie, powolutku oswobodzić i poeksplorować. Co to jest? To jest warg, czy to jest jakiś czarny wilk? To jest warg. Z tym dziadostwem jeszcze nie walczyłem, nie miałem okazji. Ale dobra, trzeba uważać, bo to ma naprawdę przejebane obrażenia. O, i powiem wam szczerze, że to jest taki plus walki bronią jednoręczną, że łatwiej nam idzie tutaj na jakieś wilki i tak dalej. Z tego względu, że mamy tą kombinację ciosów taką szybką. Ale nie zawsze to działa. Dobra. Boże, jeszcze myślałem, że padnę. Dobra, szybki zapisik. Generalnie z tego co pamiętam, na bank tutaj w tym miejscu wcześniej, w poprzednich wersjach Gothica mieliśmy handlarza orka. Bo pamiętam, że zawsze jak grałem magiem, to od niego kupowałem kostur. On miał na pewno kostury wcześniej. Zaraz zobaczymy, jakie to przedmioty ma przy sobie w tejże wersji.
Sam się o to prosiłem.
Ej, czemu wy mnie atakujecie teraz, orkowie? A, dlatego, że ja mam straż ten. Dobra, wiecie co, odjebałem trochę. Atakują mnie dlatego, że ja mam pancerz strażnika, dlatego. Także no tak się dziwiłem, dlaczego ten pancerz strażnika jest taki, kurde, tani. Dlatego, że to jest, kurde, agresor wśród orków. Także muszę wczytać grę i po prostu założyć jakiś inny pancerz. Na to wychodzi. Bo pamiętam, że tutaj chyba mogliśmy stoczyć pojedynek z tym przywódcą, który tutaj sobie siedzi.
A czy tych orków wybiję? Na razie nie, na razie zostawię te ścierwa. Niech sobie żyją swoim życiem. Dobra, załóżmy pancerz najemnika. Dobra, mamy to i ruszamy dalej. Generalnie ciekawi mnie, czy jakbym założył pancerz buntownika, to też by mnie atakowali.
Porządny kawał mięsa. Przydałoby się dać morom.
No, tutaj już na spokojnie. Narkon. Czy Narkan? Ej, czemu on nic nie ma?
Mało nam było mor.
Czy to faktycznie był ten do gościu?
Potros siedzi wysoko.
Wydaje mi się, że to on handlował wcześniej przedmiotami. Ale o dziwo on niczego nie ma. To ciekawe, to ciekawe, bardzo ciekawe. Tutaj z nim nie pohandlujemy. O dobra, także idziemy do tego Potrosa, słuchajcie.
Ej ty! Czemu biegasz na Gadaj albo...
Mam cię wspierać.
Kto przysłał takiego słabiaka jako wsparcie w to przeklęte... Nie próbuj mnie oszukać.
Co?
Dowodzę po... I to... Gdy nadejdzie właściwa pora... Goty i zamku nędznych morwojowników nazywających samych siebie paladynami. Niegdyś tacy dumni, a teraz skazani na wieczny żywot.
Co się...
Naprawdę nie masz pojęcia, co tu się dzieje. Rzuciliśmy na nich wszystko.
Dobra.
To za trudna zagadka. Jesteśmy tu. Nakazał nam to Xardas. Co by się stało, gdyby potwór...
A Gorn już próbuje wyjść z tym toporem.
Ha, ha! Nie mogę się doczekać twoich prób.
Dobra, chodź na solówę. Widzę, że on jakiś super mocny nie jest. No i tyle, reputacja Gotha plus 5. I naprawdę sporo doświadczenia dostajemy za takie questy. No dobra, mam nadzieję, że go uwolnisz teraz. Gorn, spokojnie, poczekaj. Zaraz cię uwolnię. Cierpliwości, ziomeczku. O, teleportacja do Gothy. Fajne. Mam nadzieję, że jak ja mu otworzę te drzwi, to nie będzie tutaj odpierdalał manianę. Gościu ma właściwie pancerz łowcy smoków, który możemy też dostać jakoby w tej grze.
Dobry.
Uwolnij.
Po moim...
Musiałeś postradać? Musiałbym o...
Ile?
Ha, nie... Dałabyś mi tyle zło... Dobra.
No dobra, mamy to. 2000 to jeszcze tak nie jest źle. Miecz półtoraręczny, obrażenia do ostrza 155. No ale niestety nie mamy tyle siły, także no... Co? Z kim oni tak walczą? Co tu się odpierdala? Z dezerterem jakimś. No dobra, pomożemy im. Trochę doświadczenia nigdy za wiele. Ej, jedna łowca mor niestety nie żyje. Ej, Boże, tu się więcej trupów rozlało. Dobra, pomogę wam, bo widzę, że sobie nie radzicie. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i co? No i chyba zaraz będzie można tutaj ruszyć z Gornem w stronę Gothy. Nie mam pojęcia, czy sobie poradzę. Zaraz to sprawdzimy. Ale może być naprawdę grubo. Ej, skąd się wzięli tutaj ci dezerterzy? O co tu w ogóle chodzi? A, to są szkielety z Gothy.
Właśnie, do piaskni!
Dobra. To jest sporo doświadczenia, co wbijemy, bo te szkielety są naprawdę całkiem proste do pokonania, a dostajemy sporo doświadczenia. Także to jest akurat fajne.
Ta rzeź nie przyniesie mi honoru.
Dobra. Idziemy po Gorna. Tu jeszcze sobie wyleczę postać. Pyk, pyk, pyk. Dobra, zapiszmy grę. Dobrze, Gorn, proszę cię, zachowuj się.
No, jesteś wreszcie.
Gorn, w co ty się znowu wplątałeś?
Chciałem znaleźć w mieście Gotha K. Niestety pełno tam. Na ich czele stoi. A kiedy uciekaliśmy przed potworami, do reszta
O...
Gotha, ty też zadrżysz, kiedy stawisz czoło.
Czemu?
Buntownicy dali mi ten jakiś kretyn w... Nic z tego. Demon. Buntownicy z Okary chcą się dostać. Mówią, że w mieście Gotha znajduje się... Nie będę tego tolerować. Nasz kazał mi znaleźć Oka. Gdzieś wśród lodowych bez... Ach, ten.
Nie, ale co mi tam? No.
Dobra, lecimy. Kurde, mam nadzieję, że nie będę żałował tej decyzji. Mikstury w razie czego jakieś tam mam, także no będzie można tutaj poszaleć. No, nie do końca, 23 mikstury, z czego jedna daje 30% tylko życia, także no będzie ciężko. No aczkolwiek droga do tego demona nie jest taka długa wcale, także myślę, że sobie poradzimy.
Tych bestii jest więcej!
Te obrażenia też mamy całkiem spoko, także no nie ma co marudzić. 175 punktów doświadczenia, fajne. Tak właśnie nie wiem, czy czasami nie lepiej byłoby założyć sobie miecz dwuręczny, w sensie topór, żeby te obrażenia były jeszcze większe. Dobra, leżysz. Mam nadzieję, że Gorn w tej wersji jest nieśmiertelny, żeby tutaj coś się nie odjebało. Dobra, mamy to. Ale widzę, że tutaj jakby troszeczkę upiększyli. O rany, jest i mag. Z nim to nie chcemy walczyć zbytnio. O kurwa. Wiecie co, skupię się. Nie, zostaw mnie. Boże, Gornie, proszę ciebie, pomóż mi, bo tu się naprawdę robi nieciekawie. Mam nadzieję, że nie ma tych pocisków samonaprowadzających jak w poprzednich wersjach, bo to było strasznie wkurwiające. Dobra, skupił się na Gornie, także możemy go tutaj pociachać. Nieumarły mak, mam nadzieję, że był tylko jeden, że nie ma ich więcej tutaj. Jakiego zabiję, to już naprawdę będzie sukces. Dobra, mamy to. Ale to, co chciałem powiedzieć, to to, że tutaj troszeczkę zmienili, bo w poprzednich wersjach mieliśmy tutaj zombiaki, te z kilofami, czy tam z pałkami. A tutaj są jacyś paladyni w ogóle.
Pokazałeś mu!
Dobra, mamy to, Gornie. Wiecie co? Nie wiem, czy z tym Gornem mogę czasami... O, rany. Co tu się stało? Przeleciał przez ścianę, nie? Co za łepek. Generalnie wiem, że teleport do Vengardu znajduje się w tamtej jaskini. Aczkolwiek nie wiem, czy będę mógł tam się udać z Gornem. Czy on automatycznie z automatu nie leci na górę właśnie.
To załatwi sprawę.
Dobra. Pyk.
Do kolejnego brakuje nam 6000 punktów doświadczenia. Tak, on z automatu leci na górę, także niestety tą jaskinię będę musiał przeszukać sobie w pojedynkę. Dobra, tutaj mamy i demona. Mamy i demona. Aczkolwiek, no, nie wiem, czy ja sobie z nim poradzę. Zapiszę lepiej grę. Może być ciężko. Ale powiem wam szczerze, że demon w tej grze wygląda naprawdę przekozacko, nie ma zajebisty mieczek, ogólnie wygląda świetnie. Ja pierdolę, no. Co tu się dzieje właściwie? Co? No nie wierzę, tam jeszcze był mak jakiś. Jak ja mam pokonać tego cholernego demona? Łukiem go raczej nie zabiję, no bo jak? Może być naprawdę ciężej niż myślałem. Generalnie ten demon posiada chyba pierścień Adanosa, z tego co pamiętam. Jeden z artefaktów, który jest kluczowy do wykonania wątku głównego. Spróbuję to zrobić troszeczkę inaczej, czyli po prostu odejdę troszeczkę kawałek tam, gdzie demon mnie nie potrafi złapać. I spróbuję tutaj moich sił z łukiem. Nie wiem, może na dystans będzie lepiej. O rany. Tragedia obrażenia. W ogóle mu tym toporem też nic nie robię. Powiem wam, że może być ciężko, aczkolwiek, czekajcie, zablokowałem go tutaj. O kurwa no. Ech. Chyba trzeba będzie zmienić na ten, na topór dwuręczny. Te obrażenia będą niewiele większe, no aczkolwiek no... Nie wiem, kurwa. Nie wiem, czy sobie poradzę właściwie z tym demonem. Może być ciężko, naprawdę ciężko. Jak teraz zginę, to po prostu zrobię cięcie przed wczytywaniem gry, żeby specjalnie nie przedłużać.
No dobrze. Toporek, toporek, toporek. Pyk. Dobra, auć, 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 to bolało. Zapiszę jeszcze grę raz jeszcze. No i spróbujemy naszych sił. Generalnie tu już mógłbym w sumie założyć się pancerz strażnika. Ej, to obrażenia nie są jakieś... Aha. No tak, zajebisty jestem. Miałem na pasku topór jednoręczny. No i tak też z niego mi korzysta. Czekajcie, przerzucę sobie to na pasek szybkiego wyboru. O, jaki ten demon jest wkurwiający, nie? Strasznie. Boże święty. Idźmy na górę może. Tylko żeby ten mag się na mnie nie rzucił, kurwa. O, cierpliwości, Brooule. Wkurwiają mnie ci przeciwnicy, że się tak ruszają do tyłu. No kurwa, już lepiej byłoby naprawdę chyba z tego powodu grać magiem. Ten problem wtedy nie jest taki strasznie irytujący. Dobra, Gornie, ty sobie tam troszeczkę, mam nadzieję, pożyjesz. A czemu się na mnie rzucają ci ożywieńcy? Dobra, miejmy tylko nadzieję, taką wielką nadzieję, że Gorn jest nieśmiertelny akurat. No i nie padnie zaraz. Ale będzie ciężko naprawdę. Dobra, powykańczam tych wszystkich strażników, żeby tutaj Gorn się mógł spokojnie skupić i ten drugi tutaj gościu skupić na tym.
Pokazałeś mu.
Na demonie. Oj chuj. I Gorn dostanie chyba bęcki. Dobra, pomogę ci, gościu. Tylko że kurde nie umarli ogólnie. Magowie w tej grze to naprawdę istny rak. Pod kątem obrażeń. Dobra, nie żyje.
Dobra, wiecie co założę? Założę ten pancerz strażnika, żeby tutaj te obrażenia, ta ochrona była jeszcze troszeczkę większa. Dobrze, Gornie, trzymaj się tam. Bardzo dobrze ci idzie. Dobra, muszę mu trochę pomóc, bo widzę, że ten Tristan to sobie zbytnio nie radzi. Dobra. No i teraz możecie się skupić na demonie. Generalnie ile masz życia, Gornie? Gorn, kurde, jest twardy, naprawdę twardy. Także cudownie. Teraz sobie z nim poradzimy. Z tym wysokim kątem. Tylko żeby oni nie odbiegali za bardzo w stronę tej goty, w stronę tej kaplicy jak gdyby, bo tam jest za dużo tych... O, ja pierdolę. Tam są kolejni ożywieńcy jak gdyby. Ale jeszcze mnie nie zauważyli, całe szczęście. Dobrze. Dobrze idzie. Naprawdę dobrze idzie. Ej, ale ty masz zasięg. No czemu ty się rzuciłeś na tego ożywieńca? No miałeś mi pomóc, kurwa. A nie. Dobra, pomogę ci, gościu, bo ty widzę...
Pokazałeś mu!
Jesteś śmieszny bardzo. Dobra, trzymamy się może tyłów tego demona. Będzie na pewno łatwiej go pokonać. No, mamy to, słuchajcie, reputacja Gotha 35. 5 punktów doświadczenia. Kolejny poziom. Jak milutko. Dobra, bo zaraz spadnę i to w ogóle będzie już, kurwa, hit tego odcinka. Kurczę, nie wiem, czy w tym odcinku jeszcze otrzymam ten, czy zdobędę max siły życiowej 125, proszę bardzo. Poziom many 30. Zdobędę ten kamień teleportacyjny do Vengardu. Dobra, chwileczkę, to sobie założymy. Aha, nie mogę. Dobra, założymy sobie ten pierścień.
No nie wierzę w to, nie?
To załatwi sprawę.
Ale dobra, mamy to. Generalnie ja sobie ten odcinek poświęcę, końcówkę tego odcinka, bo widzę, że nagrywam ponad 20 minut, także wystarczająco. Przeszukam sobie tutaj te okolice Gothy, a w kolejnym odcinku ruszymy po ten kamień teleportacyjny. Dobra, Gotha została oswobodzona, także będę mógł się chyba w sumie udać do tego. Ale nie, jeszcze nie została oswobodzona, bo jeszcze nie wszystkich pokonaliśmy, nie wszystkich nieumarłych. Chyba jeszcze powinien pojawić się kolejny komunikat, jak już wybijemy wszystkich nieumarłych. Nie mogę? No dobrze, za chwilkę to zrobimy.
Tylko
Dobra, tu już mamy kolejne doświadczenie.
Jeszcze jedna cholerna bestia.
Kolejna bestia! Pokazałeś mu!
Dobra. Te punkty, które mam, te 10, wydaje mi się, że jeszcze kolejne punkty rozdam w zdolności łowieckich. Powiem wam, że całkiem zależy mi na tym pancerzu z płytek pełzaczy, dlatego że naprawdę fajnie wygląda w tej grze i daje całkiem fajną ochronę, także no, a zdolności łowieckie też mi się przydadzą tak naprawdę. Czy na tego się wyuczę? Ojej.
To nic nie da.
Co jest? Jak podczas walki? Aha, tu jeszcze mamy tego nieumarłego paladyna. Szybki zapisik. Cyk. Fajny ma hełm ten paladyn. Ciekawe, czy takowy można... Nie, no można go spotkać w grze, na pewno.
Złamany.
Mogła... No, jakieś pierdoły. Generalnie powiem wam, że w większości tych skrzyń jest praktycznie to samo, nie?
Już to wiem.
Albo podobne przedmioty.
Niemożliwe.
To jest arcytrudny zameczek. Go niestety nie otworzymy. O, rany. Tylko nie ty. Dobra, wyciągaj ten kostur. Łajzo.
Tu widzimy kolejną skrzynkę. Mam nadzieję, że te przedmioty będą bardziej interesujące. Dobra. Okuty kostur. A ty, koleżko, co miałeś? Aha, nie mogę cię przykładać. No dobra. Kosztowności. Zakurzona skrzynia. Ciekawie brzmi. Generał Lee oraz o bogach i jakieś tam pierdoły. Czyli w sumie nic ciekawego. Tak na dobrą sprawę. Łuk kompozytowy. Zdolności łowieckie 130, obrażenia od pocisków 100. Czyli właściwie praktycznie za chwilkę będziemy mogli korzystać z tego łuku. Mam 129. Jedna zdolność łowiecka nam potrzebna, żeby można było z niego korzystać.
Innos przemówił do wiecznego wędrowca.
Chamstwo.
Odłóż swój kostur. I w jego miejsce Innos dał mu berło. I wieczny wędrowiec został jego sługą.
Dobra. Także tutaj ta lokacja została przeszukana. W miarę. Czekajcie, tu mnie jeszcze nie było.
Nieciekawe.
Nieciekawe. Wybredny kolego. Na górę nie wiem, czy w ogóle jest sens wchodzić na te mury jak gdyby.
Ciebie to nie obchodzi.
No dobra, czekajcie, no chyba wykonane, tak? Zadanka tutaj. W sensie oswobodziliśmy tą miejscówkę. Generalnie nie wiem, czy gdzieś tutaj jeszcze nie będzie jakiś ożywieniec.
Żartujesz sobie?
Jeszcze taki szybki rzut okiem zrobimy. Aha, no tak, jeszcze do tej jaskini przecież musimy iść. Gdzie jest ten? Gdzie jest kamień teleportacyjny? Także jeszcze pewna część nam została do zrobienia.
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, nigdy tego nie załatwimy.
Złamany.
Miecz, kusza i jakieś pierdoły. Dobra. Także słuchajcie, za chwilkę będziemy musieli niestety, niestety, niestety kończyć ten odcinek. W kolejnym, słuchajcie, do końca oswobodzimy Gotę, a potem ruszymy w stronę Faring, wydaje mi się. Dlatego, że to będzie tutaj optymalne miasto, żeby można było tutaj wykonać spokojnie questy przy mojej rozwiniętej postaci, bo... Albo Silden jeszcze też by się okazało dobrym, dobrym wyborem. Na pewno nie do Gelder. Do Gelder udamy się na samym końcu, dlatego że to jest naprawdę bardzo, bardzo trudne miasto do ogarnięcia. Chyba najtrudniejsze z tych wszystkich. Dlatego, że tam mamy sporo szamanów i to miasto jest naprawdę duże.
Złamany. Złamany.
Także tutaj trzeba będzie się wstrzymać od tego miasta. Pamiętam, że grając magiem chyba miałem problem, żeby je oswobodzić spokojnie. A co dopiero grając wojownikiem.
Dobra, tu niczego nie ma niestety. A, była skrzynka. Dobra, moi drodzy państwo, także widzimy się. Wiecie, co jeszcze zrobię? Bo jako że mam teleport do Gothy, to jeszcze udam się do Kebdan, rozdać punkty w zdolności łowieckie. Rozdamy w zdolności łowieckie, a potem... Właśnie to jest pytanie, że ile ja tych zdolności łowieckich chcę mieć? Bo generalnie zauważcie, że nauka walki bronią dwiema orężami też potrzebujemy zdolności łowieckich, 220 nawet, także no całkiem sporo. Jak sami widzicie. Dobra, 139. Mogę sobie teraz założyć w sumie pancerz, strój pirata oficera. No i dobra, i mamy to. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek wam się podoba, że tak łapkujcie, komentujcie i jak zwykle widzimy się w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 3. I nie tylko. Do zobaczyska, trzymajcie się, cześć.